Czas na Toca Boca! Ale dzisiejszy odcinek będzie trochę inny od tych moich poprzednich, ponieważ będę budowała i dekorowała domek na jeden kolor. A tak naprawdę na dwa, ale ten jeden będzie takim dodatkowym kolorem, pomocniczym. Głównym kolorem będzie kolor czerwony, tak jak moje włosy. I czasami, jeżeli wiecie, nie będziemy mogli znaleźć żadnego mebelka, albo nie wiem, tapety pasującej, albo ściany, to będę wybierała jeszcze kolor biały. A pewnie się zastanawiacie, czemu czerwony i biały? A to dlatego, że dzisiejszym partnerem odcinka jest MSI! Przysłali oni do mnie bardzo dużo sprzętu, który o tutaj widzicie tam z tyłu. Później wam go pokażę. Jest to sprzęt gamingowy i właśnie dodatkowo w tej toce boce, w tym domku, będziemy budowali też specjalny pokój gamingowy. Taki wiecie, do gier albo do nagrywania filmów na YouTubie, wiecie, jakiegoś Robloxa i tak dalej. O, może to będzie taki pokój gamingowy bandy banan, no nie? Tylko że to bym musiała wtedy na żółto zrobić, a to będę robiła na czerwono, więc może zróbmy, że to będzie po prostu mój pokój gamingowy, a jeżeli wam się spodoba takie, wiecie, budowanie, dekorowanie w toce boce, no to koniecznie zostawcie tutaj 20 tysięcy łapek w górę i wtedy nagram taki kolejny odcinek, tylko musicie wtedy mi napisać w komentarzach, jaki kolor mam wybrać, no nie? Napiszcie, napiszcie, będę czytać.
Pierwszą, najważniejszą decyzję, jaką muszę podjąć, to wybór domku, w którym będziemy, wiecie, się urządzali. No i zobaczcie, mamy tutaj nawet taki w miarę czerwony budynek, ale on jest już jakiś, wiecie, dosyć stary, nie wiem, z jakiejś tam starej aktualizacji i chyba z tej najnowszej mamy tutaj ten, nie wiem, jakiś romantyczny domek nad morzem czy coś takiego, więc wybieram jego, bo po prostu chcę zobaczyć coś nowego. Mamy tutaj, zobaczcie, przepiękny, nie wiem, taras czy jakieś wyjście na plażę, nad morze. A to wiecie, trochę się zgadza, bo ja mieszkam w Gdyni też nad morzem, więc można powiedzieć, że będę tutaj budowała swój domek. <laughs> Za chwilę pozmieniamy tutaj te wszystkie ściany i zobaczymy, jak mi się, słuchajcie, uda tutaj wszystko przygotować. Mam też tutaj Grażynkę już z tobołami. Byłam, wiecie, w różnych innych lokacjach i pokradłam po prostu troszeczkę czerwonych rzeczy. Ale zauważcie, że tu nie ma też łazienki, no nie? I stwierdziłam, że olać tą łazienkę, będę sikać w morzu, no trudno. <laughs> Albo w krzaczkach. Wydaje mi się, że chyba żadnych płytek czerwonych nie będę miała, wiecie, na podłogę. Oj, chyba nie, chyba będzie ciężko, więc jedynie zrobimy, wiecie, jakieś białe. Ale tapety już widziałam, że są jakieś czerwone. O, patrzcie, zobaczcie to, no przecież to jest takie cute.
Oh my god, dobra. To ja chcę, Hello Kitty chcę w sypialni mieć. Zobaczmy dalej, co tu mamy. Jeszcze. Taki jest też czerwony. Dobra, to może ten zróbmy w takim razie w tym pokoju gamingowym naszym. Dobra, zostawimy kuchnię w cegłach. To tak będzie nawet, wiecie, w miarę pasowało. Okej, to wygląda wszystko bardzo dziwnie. Możliwe, że jeszcze w trakcie coś tutaj, wiecie, pozmieniam. Zróbmy w takim razie na start sypialnię. Czy będę mieć jakieś łóżko czerwone? Tu już widzę jest czerwone. To takie czerwono, chociaż bardziej pomarańczowo chyba niebieskie. Co to jest? Kiełbasa i tost? Nie wierzę, ale fajne rzeczy. O, jest czerwone dla psa, <laughs> słuchajcie. O, jest czerwone, patrzcie. Dobra, to okej, chyba że jest jeszcze jakieś lepsze. Nie, no dobra, to decydujemy się w takim razie na to, chociaż zdecydowanie wolałabym wybrać tą kiełbasę, no nie, no ale już trudno. Dobra, to łóżko załóżmy będzie stało tutaj w kąciku. Co jeszcze potrzebujemy, słuchajcie, w sypialni? Jakiś dywan. Czy mamy jakiś czerwony? <gasps> Hello Kitty. Dobra, jabłko, jabłko, jabłko. Jabłko jest bardziej czerwone, wiecie. Trzeba wybierać rzeczy, które są bardziej czerwone. Jeszcze, tu też jest jeszcze jakiś. Dobra, okej. To może w innym pokoju, no nie? Teraz jakaś szafeczka, coś co przy łóżku będzie. No, nie ma niczego czerwonego niestety. Jest białe. Ewentualnie takie szklana krewetka, ale ona mi nie będzie do niczego pasowała, więc dobra, wybieram ten stolik. Chociaż Matko Boska, to źle wygląda. Mój domek będzie najbrzydszym domkiem ever, coś czuję, nie? Szafa, szafa do pokoju. No, różowych jest, widzę, pełno od groma, a czerwonego ani jednego. No dobra, to weźmiemy białą. O, Matko Boska, jaka wielka. Boże, jaka bycza szafa. Gdzie ja mam ją postawić? Okno mi zasłoni.
Zaczynamy w takim razie nasz unboxing, opening sprzętu od MSI i pierwsza rzecz, którą Wam pokażę, jest bardzo taka niedoceniona przez wiele osób, ale ja osobiście uważam, że jest po prostu must have, konieczną rzeczą, a jest to, moi drodzy, podkładka pod mysz, klawiaturę. Ta jest akurat, jak widzicie, taka no turbo gigantyczna, no nie? Naprawdę, bardzo jest gigantyczna. Wierzcie mi, dobra podkładka jest naprawdę turbo ważna, bo co z tego, że na przykład mamy dobrą myszkę, jakąś, wiecie, super wypasioną, a podkładkę mamy za 5 ziko z sklepu chińskiego. <laughs> Więc naprawdę ja bardzo na to zwracam uwagę i ta podkładka, powiem wam, jest naprawdę turbo super. Kolejną rzeczą będą słuchawki. Słuchawki z mikrofonem, tak dokładnie. Ja już sobie je tutaj wyciągnęłam i zaraz je sobie przymierzę. Wyglądam jak pilot. Halo, halo, panie Pilocie, dziura w samolocie. <laughs> Ale słuchajcie, wygłuszają niesamowicie. Ja teraz, wiecie, nie mam ich nigdzie podpiętych, no nie? Ale czuję, że muszę bardzo głośno mówić! Więc słuchajcie, jak pewnie odpalimy jeszcze w nich, no wiecie, jakąś grę, tak, czy muzykę, to wierzcie mi, że jak wasza mama będzie w pokoju obok was odkurzała, to nic nie będziecie słyszeli. <laughs>
Czy widzieliście kiedyś coś takiego jak stojak na słuchawki? Bo ja nie widziałam. Stojak jest metalowy i masywny, będzie pasował na większość słuchawek na rynku, no i jest to taki stylowy dodatek.
A kolejna rzecz dla prawdziwego gamera, toczko-boczkowego gamera, <laughs> jak ja, jest, moi drodzy, klawiatura!
W zestawie dostajemy też podkładkę pod nadgarstki i mój brat, jak ją zobaczył, to od razu powiedział, że taka klawiatura z podkładką by mu się bardzo przydała. Do kompletu warto mieć też podświetlaną myszkę. Ja tą myszkę już testowałam i jest naprawdę bardzo wygodna.
Nie we wszystkie gry można grać, wiecie, tak wygodnie z klawiaturą i z myszką i wtedy, słuchajcie, na ratunek przychodzi nam pad. Ja sama wiele razy, no w różne gry, wiecie, wolałam właśnie grać na padzie, bo po prostu jest wygodniej i słuchajcie, ten pad jest bezprzewodowy, jak widzicie, nie ma żadnego kabelka i możemy go podłączyć do naszego komputera albo do jakichś urządzeń z Androidem.
Halo, halo, i jak mnie słychać? Nagrywam mój głos właśnie z tego mikrofonu, który widzicie na ekranie. No i muszę wam powiedzieć, że jest to już taki bardziej profesjonalny sprzęt. Można do niego nawet podpiąć słuchawki.
A na sam koniec chciałam was jeszcze poinformować, że MSI przygotowało specjalną promocję, która nazywa się Twój klucz do zwycięstwa i możecie tam zdobyć kody do Steam.
Przy zakupie wybranych klawiatur możecie zgarnąć kod do Steam, ale jeżeli nie planujecie w najbliższym czasie zakupu klawiatury, to nie martwcie się, bo MSI przygotowało również konkurs, w którym możecie uzyskać taki sam voucher do Steam. Nie trzeba nic kupować, wystarczy tylko wykonać parę prostych działań.
Zajrzyjcie też koniecznie do opisu, tam możecie znaleźć wszystkie informacje dotyczące tej promocji, tego całego sprzętu, który wam dzisiaj tutaj pokazywałam. I lecimy dalej do Toki Boki.
No to teraz najważniejszy punkt programu, czyli pokój gamingowy. Najważniejsza rzecz w pokoju gamingowym to... O, jakie fajne tutaj kanapy są, wow. To wiecie, biurko, tylko gdzie ja tu teraz mam to biurko znaleźć? Czy mamy coś czerwonego? <laughs> Biały stół! No nie, nie mówcie, że będę musiała to wybrać. Jaka fajna gwiazdka, Boże. Czemu muszę się ograniczyć tylko do białego... Co?
No nie, ja będę musiała to wybrać, ludzie. Będę musiała to zrobić. A nie no, takiego wielkiego stołu to ja nie chcę, nie no, bez przesady. No, słuchajcie, no ewentualnie białe biurko będę musiała zrobić. No bo chyba niczego innego tutaj nie widzę. To co, białe, moi drodzy, czy czerwony obrus? Dobra, słuchajcie, jak wszystko na czerwono, to wszystko na czerwono. Jazda, nie ma oszukiwania. <laughs> Ale będzie pokój gamingowy, nie? Dobra, teraz jeszcze jakieś krzesło gamingowe, ale fajny. Czy jest coś czerwonego? No jest tutaj nawet, zobaczcie, czerwono-białe. Ale wolałabym, słuchajcie, takie bardziej komputerowe wybrać. Dobra, słuchajcie, wybiorę to, bo trochę bieda jest z tymi krzesełkami, no nie? Przecież nie, no dobra, nie, nie mogę oszukiwać. Nie, nie, bo to po prostu mnie kusi. Trudno, będę siedziała na taborecie, no. <laughs> Ale czekajcie, tym niższym. O, dobra, <laughs> trudno, ale no będzie ja, słuchajcie, nie umiem tak projektować, wiecie? To jest dla mnie jakaś tragedia, nie? Dodatkowo w pokoju gamingowym zrobimy też strefę chillu. Tutaj będzie można sobie, wiecie, usiąść i wychillować, otworzyć sobie tarasik i tak dalej. Dobra, a to co to jest? To jest jakiś podnóżek, tak? No dobrze, to niech będzie ten podnóżek, żeby sobie tutaj nogi położyć i odpocząć. Wiecie, o co chodzi, wiecie, o co kaman. Czy tu jeszcze mam coś czerwonego? Też jakieś kanapy, fotele. A to słuchajcie, wiecie co, ten fotel to by mi pasował nawet tutaj na dwór. Chociaż nie wiem, czy to pasuje. No ale dobra, załóżmy, że pasuje, nie? Że taki chillerski fotel na dworzu, na którym można <laughs> sobie usiąść. Albo nie, to jest czerwone, prawda? Prawda, że to jest czerwone. To będzie tutaj na dworzu. O, pięknie, tak. No to teraz słuchajcie, komputer! Bo komputer musi stać na moim biurku z obrusem. Jeżeli chodzi o komputer, to niestety chyba zbyt dużego wyboru nie mamy, bo one wszystkie są czarne. O, dobra, są jeszcze jakieś różowe, ale... No dobra, trudno. Różowy domek na pewno jest dużo łatwiej zrobić. To jest też komputer? To też jest, ale jaki wypasiony w ogóle, ja cię kręcę. To jaki wybrać? Ten jest taki, wiecie, dobra. To bardziej wygląda na komputer, nie? Tu mamy, widzicie, klawiaturę od MSI, no nie, więc wszystko się zgadza. To może ustawimy tutaj taki, o, szklany duży stół i na nim będą mogły leżeć, wiecie, jakieś nasze sprzęty. Na przykład właśnie ten tablet, bo jest, widzicie, biało-czerwony, wszystko się zgadza. Co jeszcze? Co jeszcze? Co to w ogóle jest to? Aż muszę to sprawdzić. Co to jest?
Czemu tego... A, bo to na ścianie... To jest do napoi? Oh my god, to idzie do kuchni w takim razie, no koniecznie. Okej, kwiatki, kwiatki, palmy, palmy. Ja kwiatki wiem, że... Uuu, a to są takie świąteczne w ogóle, nie? Ale dobra, na razie tutaj to postawię. Ja to... O, dobra. Kaktus? Uuu, on się świeci. O, tu w rogu chcę kaktusa, czekajcie, muszę to przestawić wszystko trochę. O, dobra. Tu wciśniemy kaktusa. Pięknie, beautiful. Beautiful, dobra, na razie wystarczy. Co tu jeszcze mamy? Oświetlenia. O tak, no pokój gamingowy musi być ładnie oświetlony. Ale o nie, większość czerwonych rzeczy to jest świąteczna. Ludzie, jak ja mam tu domek zbudować? Co? Nie, nie, <laughs> to nie są święta teraz. No nie, ale można, słuchajcie, zawieźć prezent, wiecie? Prezent myślę, że będzie spoko tutaj. Wiecie, jako opening jakiś, nie wiem, prezentów w grach, czy coś <laughs> takiego. Dobra, tego kwiatka już muszę wywalić, bo to już typowo wygląda jak ten, <laughs> jakby to były święta, no nie. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? <gasps> Ja to chcę! Poduszka ketchup! Ale jazda, dobra. I tu jeszcze mamy paletki w razie czego. Okej, co jest jeszcze czerwone? Co jest jeszcze czerwone? To jest bardziej różowe. Oh my god! Ale to jest za dużo niebieskiego ma. Dobra, nie oszukujemy, nie oszukujemy. Książki, tam jak się ma komputer, to po co komu książki, nie? Gaśnica! <laughs> Dobra, biorę gaśnicę, jakby mi się komputer podpalił. <laughs> Chociaż nie wiem, czy coś takiego może się zdarzyć, ale wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony, no nie? O nie, jakiegoś LEDa, proszę, czerwony LED do pokoju gamingowego. Ewentualnie biały. Czy to jest no, czerwono-niebieskie? No nie. No nie. O! Lampa musi być, słuchajcie. Lampa, bo to jest też, wiecie, pokój do nagrywek. I niech lampa stoi tutaj, wiecie, jak przy komputerze nagrywam jakieś gry, to musi być lampa. I co? No nie chcę świeczki. Nie, dobra, możemy lampion położyć tutaj. O, na naszym tarasiku. O lol, tu jest, zobaczcie, dalej plaża. O, ja nie mogę, nie wiedziałam o tym, że tutaj tak to wygląda. To ja mogę tak naprawdę tutaj jeszcze całą plażę urządzić. O nie, a co? Dobra, czekajcie.
A jest jakiś leżak? Chyba że postawię fotel nad morzem. No kto mi zabroni, no nie? Kto mi zabroni? <laughs> To teraz słuchajcie, jeszcze spróbujmy kuchnię zrobić. No lodówki chyba czerwonej nie ma. <gasps> Bez jaj, że jest! O, jaka beka, dobra. Lodówka. Gdzieś mieliśmy ten mebel jeszcze, tą szafkę taką, no nie? Czerwoną, ale gdzie to było, to nie wiem. Nie pamiętam.
5 minutes later.
Widzimy się po chwili, bo tutaj męczyłam się z tą kuchnią, żeby to jakoś wyglądało. W ogóle miałam problem, żeby znaleźć te szafki. Nie wiedziałam, gdzie one są, ale mi się udało. No to teraz czas jeszcze na najważniejszy moment, czyli tutaj te moje zdobycze muszę gdzieś poukładać. Czerwone, które udało mi się, wiecie, znaleźć gdzieś w innych lokacjach po prostu. Czekajcie, może te książki przestawię. Nie wiem, po co mi straż... No, przestańcie przeskakiwać na książki, no. Nie wiem, po co mi straż pożarna, ale no niech będzie, no nie. <laughs> Niech będzie. Tutaj możemy postawić lampkę. Co my tu jeszcze mamy? A, ekspres do kawy. O nie, ja na niego miejsca nie mam. Może stać na ziemi? Dobra, to będzie taki ekspres, który stoi na ziemi. <laughs> Co my tu jeszcze mamy? Kamera! No właśnie, znalazłam, słuchajcie, czerwoną kamerę. Musi tutaj być koniecznie w moim pokoju gamingowym. To jest po prostu obowiązek. Tu jeszcze mam taką czarną, ale ta czarna to odpada, zaraz ją schowam. Mam jeszcze, słuchajcie, gitarę. Nie umiem grać na gitarze, ale załóżmy, że nie wiem, w pokoju gamingowym fajnie jakby była. Może przyjdzie jakiś gość i wiecie, będzie chciał sobie zagrać. <gasps> Zepsułam. No nie, tutaj tak ładnie rosła ta truskawka. No nie. Jak to teraz zrobić? Nie da rady z powrotem. Wow, mogę na parapecie coś postawić nawet. O, no to niech stoi. Dobra. Dalej, co my mamy? Ciastko. Ciastko, słuchajcie, idzie do kuchni. O, pięknie, widzicie, kawka, ciastko, wszystko super. Tu szklanki, ale szklanki to już mam. Mam jeszcze, słuchajcie, pada do gry, więc możemy go gdzieś tutaj też walnąć. O, z boku, proszę bardzo, pewnie też od MSI pad. <laughs> Tu jeszcze mam gaśnicę, ale to już się okazało, że jednak mam. Czy coś tu jeszcze jest? A, moje zagubione okulary. No więc, moi drodzy, tak się prezentuje mój czerwony domek. Wiem, że ta tapeta, im dłużej na nią patrzę, to bardziej mi się wydaje różowa, ale załóżmy, że jednak jest czerwona. Dobra, <laughs> dobra, <laughs> niech będzie. Tutaj mamy nasz pokój gamingowy. Oczywiście ten prezent, widzicie, to jest lampka, można ładnie ją zapalić, zgasić. Mamy kamerę, tableta, tutaj jakiś napój, super poduszka, ketchup. W ogóle chciałabym mieć taką naprawdę. Co tutaj jeszcze mamy? Kuchnię oczywiście.
Kuchnia taka, no powiem wam, ciężko, ciężko było w tej kuchni coś tutaj ogarnąć, wiecie, same te czerwone rzeczy, ale wydaje mi się, że nawet jakoś to w miarę wygląda. Tutaj jeszcze mamy, nie wiem, ten taras, powiem wam, ten taras i ta plaża <laughs> i ten fotel na środku w szczególności. Mogło być to jakoś lepiej zrobione, ale naprawdę, słuchajcie, no nie ma czerwonych rzeczy, więc musi zostać tak, jak jest. Dobra, dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak wam się podoba, na tyle, na ile mogłam, dałam radę, mam nadzieję to zrobić. Może jeszcze jakieś są rzeczy w grze czerwone, które pominęłam, ale starałam się, wiecie, naprawdę zdobyć wszystko. I widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!